Siemanko, siemanko, niezłe wdzianko. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o czterech, czterech, tylko i wyłącznie czterech yy, wskazówkach, jakie bym yy, dał każdemu, kto rozpoczyna yy, przygodę z fotografią ślubną, czy też chce otworzyć biznes w fotografii ślubnej. Yy, Niekoniecznie, niekoniecznie są to drogi, które ja podjąłem. Niekoniecznie są to drogi, które e, widziałem, że inni e, podjęli, którymi poszli, ale na pewno są to drogi, które ja bym zrobił teraz, którym ja bym poszedł, e, czy też punkty, czy, czy też kroki, które ja bym e, podjął, gdybym teraz budował pro, e, biznes fotografii ślubnej. A więc pierwsza sprawa to jest e, rób jako drugi czy trzeci fotograf. Dlaczego? Właśnie. Znajdź fotografa, którego jakby podziwiasz, czy też który jest już ym, ym, jakby prowadzi ten biznes w sposób ustatkowany, czyli ma te śluby, podoba ci się jego portfolio, widzisz, że chciałbyś robić to tak jak on. Niekoniecznie chciałbyś robić dokładnie tak jak on, ale chciałbyś robić coś podobnego, podoba ci się, nie wiem, styl życia, czy też podoba ci się styl, w którym on fotografuje, e, czy też sama osoba jest tobie ci znana i podoba ci się, co ta osoba robi. Znajdź tą osobę, na pewno ją masz, na pewno widzisz Czesiek, Wiesiek, czy Sam, czy Taylor, czy John robią fotografię, podoba ci się, wykręć numer telefonu, napisz maila i powiedz: hej, podoba mi się to, co ty robisz, yy, czy potrzebujesz drugiego fotografa, tak wygląda moje portfolio, tak robię zdjęcia z moich wakacji, yy, tak zrobiłem jakiś mały ślubik, jeżeli zrobiłeś, yy, tak zrobiłem yy, zaręczyny tego i tego, yy, czy mógłbym z tobą pójść na jakiś ślub mały, większy, pomóc ci, yy, podtrzymać światło, yy, zrobić jakieś dodatkowe zdjęcia. Niekoniecznie chciałbym je użyć, bo to jest kluczowe, za chwilę o tym powiem, ale chciałbym zobaczyć, jak to się robi, chciałbym być, widzieć, w jaki sposób y, rozmawiasz ze swoimi klientami, w jaki sposób y, zachowujesz się na tym ślubie, jak się ubierasz, w jaki sposób y, podchodzisz do gości i tak dalej, i tak dalej. I właśnie, i właśnie w ten sposób będziesz mógł zobaczyć, w jaki sposób ten konkretny fotograf, pewnie wielu innych również podobnie, ale ten fotograf podchodzi właśnie do tych swoich gości, do gości swojej pary, podchodzi do tej pary, jak z nimi rozmawia, jak ich traktuje, jak się sam zachowuje, jak się ubiera, yy, jakie daje wskazówki lub jakich nie daje wskazówek. Może twoje wyobrażenie jest inne, to, tamto, w jaki, jakiego sprzętu korzysta, gdzie ustawia lampy, gdzie prosi ciebie, żebyś ustawił lampy i tak dalej, i tak dalej.
To jest sposób, ażeby zobaczyć, co się dzieje, zobaczyć, czy ślub i wesele idą jakby na czas, tak? Czy nie są opóźnione, czy fotograf tego nie opóźnia lub też co może spowodować opóźnienie. Wesele i ślub to jest coś takiego, co zawsze jakby jest opóźnione i nie wyobrażam sobie, żeby jakikolwiek ślub był na czas. Jeżeli Twój ślub, twoje śluby są, są na czas, to, to coś tam jest nie tak, tak? To jest żywa, żywe, żywy organizm, który żyje swoim życiem i, i, i ma swoje e, ochy i achy, więc, więc w taki sposób to widzę. E, takie e, robienie z, f, zdjęć jako fotograf drugi lub trzeci, e, możliwe, że ten fotograf ma już drugiego, więc może ty pójdziesz jako trzeci, tak? E, daje ci właśnie ten pogląd na tę sytuację. Pamiętaj, to do końca nie jest budowanie portfolio, tak? E, mówiłem o tym kiedy indziej, ale to nie jest budowanie portfolio, tak? Nie korzystaj z tych yy, zdjęć jako twoje portfolio, chyba że fotograf się na to zgodzi lub też sam to zaproponuje. Ja sugeruję to jako poznanie biznesu od podszewki, poznanie y, tego, w jaki sposób się zachowywać, co robić, co robić w, punkt, w momentach takich newralgicznych, co robić w momentach y, stresujących, jak pokierować parę podczas sesji, y, jak pokierować parę podczas wyjścia z kościoła, wyjścia z sali, y, wyjścia z ceremonii i tak dalej, i tak dalej. Także to jest mega, mega e, wartość, e, gdzie zapoznajesz się z fotografem, zapoznajesz się z pracą fotografa i to może prowadzić również do tak zwanych referali, czyli do tego, że fotograf zarekomenduje Ciebie, ej, e, mam ten termin zajęty, ale może Zbychu, który robił u mnie piętnaście razy jako drugi, dwa razy jako drugi, jest mega gościem i na pewno sobie poradzi, tak? To może zaoferować, za, zaowocować również bardzo fajną przyjaźnią na wiele lat, także nie wiadomo, do czego to prowadzi. Punkt numer dwa. Znajdź sobie mentora. Yy, kogo? Fotografa, znowu, którego podziwiasz, którego pracę e, widzisz, że mogła, mogłaby być to twoja praca, e, który widzisz, że właśnie wykonuje tą pracę i ta praca jest w jakiś sposób tobie bliska, tak? Znajdź sobie tego mentora, napisz do niego, napisz, czy e, on oferuje taki rodzaj programu, e, czy mógłby e, być, czy mógłbyś ty być jego uczniem, e, czy mógłby on sprawdzać to e, w sposób regularny i tak dalej. Mentor to jest właśnie ta osoba, która poprowadzi cię, podpowie ci wiele rzeczy. Często jest to program płatny, nie ukrywam, ale ma to swoje znowu mega plusy. Osoba ta sprawdzi w sposób regularny, skonsultuje z tobą wynik twojej pracy, podpowie ci wiele rzeczy, Sprawdzi, tak jak powiedziałem wcześniej, da Ci wnioski, da Ci konstruktywną krytykę. Wielokrotnie nie da Ci krytyki takiej, że ej, spieprzyłeś, tylko powie Ci właśnie, dlaczego spieprzyłeś, gdzie i tak dalej, tak? Yy, programy mentoringu bardzo często są sześciomiesięczne, roczne. To nie jest tak, że mentora będziesz potrzebował na wiele, wiele yy, lat czy wiele sezonów. Mentor również powie Ci, w jaki sposób ustawić ten biznes. Pamiętaj, fotografia to sześćdziesiąt procent customer service, trzydzieści procent biznes i dziesięć procent robienie zdjęć, o czym będę mówił w innym wideo. E, ale i ten mentor również powie Ci, w jaki sposób e, odpowiadać na maile, w jaki sposób, jak szybko odpowiadać na maile, w jaki sposób komunikować się z parą w sposób efektywny. Dlaczego na przykład para Cię odrzuciła, czy dlaczego powiedziała, że yy, my znaleźliśmy kogoś innego. Może był powód, który był bardziej z Twojej strony niż konkretnie yy, jakby faktycznie znaleźli kogoś innego, tak? Więc mentor jest to, jest to osoba, która pomoże Ci ustawić ten Twój biznes, pomoże Ci znaleźć błędy, pomoże Ci znaleźć, znaleźć yy, lepsze rozwiązania, rozwiązania, które już są skuteczne, o których możesz nie mieć pojęcia. Punkt numer trzy. Trzy, nie cztery. Punkt numer trzy. Różnego rodzaju y, workshopy, y, warsztaty y, i konferencje. Pamiętaj, nie wszystkie konferencje są dobre. To jest bardzo ważne. Nie jeździ na wszystkie. Znaczy inaczej, lepiej jeździć na wszystkie niż na żadne. Tak? Ale na wiele szkoda pieniędzy. Wiele em, konferencji czy też warsztatów jest typowo portfolio budujących, gdzie, które kończą się robieniem zdjęć i gadaniem głupot. E, wiele z nich kończy się tym, kończy się jakimś pijaństwem, co nie jest złe, tak? Ale e, ważne jest, ażebyś wybiórczo wybierał sobie te warsztaty i korzystał z nich w sposób jak najbardziej Tobie odpowiadający. Ja polecam kilka warsztatów tutaj na miejscu, takich warsztatów konferencji. Jeden z nich to jest Nine Dots, gdzie zbiera się około dwieście pięćdziesiąt fotografów przez trzy dni. E, są różnego rodzaju prezentacje, workshopy, a co najważniejsze jest w przerwach jest networking. Networking. Zapamiętaj sobie to słowo. Networking. To jest mega ważna rzecz. Rozmawiasz z innymi. Nieważne, jak jesteś nieśmiały czy śmiały. Nieważne, czy jesteś introwertykiem czy ekstrawertykiem. Nieważne, czy umiesz rozmawiać z ludźmi, czy dopiero rozpoczynasz swoją przygodę z tymi rozmowami. E, ważne jest, ażeby pokazać swoją twarz, pokazać, że jesteś osobą żywą, pokazać, że Wiesiek zaczyna robić biznes, Zbychu zaczyna robić biznes i mówi o tym. Mówi o tym, że dopiero zaczyna, że jeszcze nie ma zleceń, że Nawiąże współpracę bardzo chętnie, opowie o sobie, postawi drinka komuś. Bardzo ważne. Postaw tym ludziom drinka. Nie bój się zainwestować. Otrzymaj również drinka od nich. Oni są na tej konferencji, na tych warsztatach z tego samego powodu, na, z którego jesteś ty. Chcą nawiązać yy, yy, relacje handlowe, chcą rozwiązać relacje towarzyskie, chcą znać innych fotografów, którym mogą polecać pracę, od których mogą również uzyskać polecenia, co jest mega ważne, ale również z tymi, z którymi może nawiążą przyjaźnie, z tymi, którymi może nawiążą y, jakieś towarzyskie relacje, y, może zrobią wymianę, jeśli chodzi o jakiś tak zwany portrait shoot, czyli, czyli zdjęcia, gdzie któreś potrzebujesz, potrzebujesz zdjęcia na stronę, potrzebujesz zdjęcia y, do social media, może właśnie ten fotograf zrobi to dla ciebie, ty dla niego, bezpłatnie, wymienicie się i tak dalej, ale warsztaty To, to jest, to jest mega skarbnica, nie tylko wiedzy, gdzie ktoś pokaże Ci tą wiedzę, jak ogólnie, ale również skarbnica kontaktów, więc zostań z tymi ludźmi w kontakcie, rozmawiaj z nimi, wymieniaj wizytówki, jeżeli masz, mów, rozmawiaj z, najwię- z taką ilością ludzi, z którymi tylko będziesz mógł. Tak? Nie tylko z kilkoma, rozmawiaj ze wszystkimi. Na warsztatach, na konferencjach, w przerwach, przybij piąteczkę, pokaż, jaki jest, jakim jesteś super gościem. I punkt numer cztery. Bierz te śluby, czyli bierz małe śluby, bierz śluby, których nikt nie chce. I nie zrozumie źle, to nie chodzi o to, że ktoś tego nie chce, bo jest w jakiejś melinie, w jakiejś mega dziurze, czy też jest nieatrakcyjne. Chodzi o to, że czasem y, fotografowie nie chcą bukować dwugodzinnego ślubu, czy godzinnego ślubu samej ceremonii w tak zwanym y, peak time, czyli w, ta, w czasie, gdzie, gdzie jest ten szczyt sezonu, tak? Czyli dwudziesty trzeci sierpień, sobota i większość fotografów nie chce bukować dwugodzinnej ceremonii. Y, zabukuj ją, weź ją, tak? Zrób ją nie za darmo, o czym za chwilę powiem, ale zrób ją za, za małe pieniądze, za to, żeby mieć to portfolio, żeby móc mieć, ten, mieć tą opinię klienta, żeby mógł ten klient cię dalej polecać, tak? Pamiętaj, ludzie, którzy biorą ślub, mają w swoim kręgu ludzi, którzy również może wezmą ślub, tak? Mają ludzi w, w podobnym wieku, w podobnym statusie materialnym i w podobny, o podobnych zainteresowaniach. Również są podobni do tych ludzi, tak? Są ekstrawertykami, introwertykami, tak? Więc nie bój się, bierz te śluby. Może możesz zarejestrować się w jakimś serwisie, gdzie panny młode oferują, gdzie fotograf, na przykład na Facebooku są takie grupy Coronavirus S O S, gdzie ktoś się wykoleił i potrzebny jest fotograf na już. Zgłoś się, powiedz, tak, jestem w stanie zrobić ślub jutro, pojutrze, pojedź, zrób to, Często za pełną stawkę. Ale nie ukrywaj, dopiero zaczynam, bardzo chętnie to zrobię, ale nie mów, że dopiero zaczynam i zrobię to bezpłatnie. Nie, dopiero zaczynam, bardzo chętnie to zrobię, stawka jest niższa niż innych, z tego względu właśnie, że dopiero zaczynam, że buduję portfolio, buduję, buduję kontakty, buduję sieć i bardzo chętnie zrobię Ci, ale umiem robić zdjęcia. To są moje zdjęcia, to jest mój y, prywatny y, profil instagramowy, to jest moje portfolio, tak robię y, y, różnego rodzaju y, pejzaże, portrety, tak zrobiłem zdjęcia mojego psa, tak? Y, I ci ludzie również do Ciebie przyjdą, tak? Przyjdą do Ciebie, będą musieli, a Ty z tego skorzystasz, jak i również y, przyjdą do Ciebie, bo, bo mają na przykład niższy budżet i Ty z tego skorzystasz, albo właśnie tamci fotografowie z punktu numer trzy polecą Cię, bo będą wiedzieli, ej, Zbychu dopiero zaczyna, czy Wiesiek, czy Czesiek, i polecę go, ponieważ on ma niższy budżet, przepraszam, on jest w stanie wziąć yy, wesela z niższym budżetem, bo właśnie zaczyna dopiero, a Ty masz niższy budżet, a ja tego nie wezmę, tak? Więc w ten sposób reklamuj się gdzieś, może y, grupy facebookowe, może y, portale typu w Polsce Wesele z Klasą i tak dalej, w Anglii y, Hitched, y, wiele innych, tak? Jest ich wiele, gdzie panny młode szukają, mają niższy budżet, są w stanie zaoferować mniejsze pieniążki, a cały czas mają i wystawne wesela, i yy, ponieważ mniejszy budżet, ponieważ mniej cenią fotografię, tak? Ale mają dużo gości i są w miejscach, w których już inni fotografowie robili, a ty po prostu również będziesz z tego jakby miał korzyść. Także nie bój się, mów o tym, że dopiero zaczynasz. Pamiętaj, że nie wskakuj na głęboką wodę, nie mów, że ja już tam robiłem i super zrobię zdjęcia, nie martw się, będzie dobrze. Mów, że dopiero zaczynasz, ale również nie bój się, e, idź na całość, rozmawiaj z fotografami, rozmawiaj z dostawcami, rozmawiaj z innymi uczestnikami rynku, ponieważ jest warto, oni będą również Ciebie reklamować. Na razie pozdrawiam, cześć.